Witam Państwa serdecznie. Zbliżają się święta, a na święta praktycznie zawsze jest karp. Tylko najczęściej jest on smażony. My dzisiaj zrobimy karpia pieczonego w bardzo chrupiącej skórce, ale delikatny w środku. Bez smażenia, bez tłuszczu, bez panierki. Bardzo zdrowy będzie nasz karp. Bo na święta dużo jemy różnych potraw. Przeciążamy wątrobę, żołądek, w ogóle układ pokarmowy. I jeżeli będą tam potrawy zdrowsze, no to będzie to nam tylko służyć. I zobaczcie, jak można szybko, prosto, łatwo zrobić zdrowe danie. Teraz zrobimy marynatę. Do podstawowej marynaty jest nam potrzebny zestaw ziół. Teraz Wam tu z boku napiszę, jakie ja wykorzystałam zioła, ale możecie wziąć dowolne. To mogą być takie, jak lubicie, lub gotowa mieszanka przypraw do ryb, plus do tego pieprz mielony, czosnek w proszku i sól. To jest zestaw ziół, przypraw. Natomiast będzie nam potrzebna cytryna, ale nie sok, tylko sama ta żółta skórka z cytryny. Może nawet tak na desce będzie mi wygodnie. Zetrę tą skórkę całą do białego koloru. Ten biały kolor skórki jest nam niepotrzebny, bo będzie gorzki. I trzeba wiedzieć, że jeżeli chodzi o sok, nie powinno się polewać rybę przed gotowaniem, bo mięso będzie twarde, bardziej już po ugotowaniu. Będzie nam potrzebna tylko skórka, ona jest najbardziej aromatyczna, a oprócz tego jest bardzo zdrowa. Oczywiście, żeby wykorzystać skórkę z cytryny, to trzeba cytrynę albo bardzo dobrze oczyścić, albo wyozonować. Jak to wszystko się robi, jak prawidłowo się ozonuje, jak się myje, jeżeli ozonatora nie ma, no to zobaczcie w innym nagraniu, które już jest na kanale. Całą cedrę dorzucimy do naszych przypraw. Teraz jeszcze dodamy tu z 3 łyżki roztopionego masła. Wymieszamy dokładnie. I to jest nasza marynata, którą będziemy nacierać rybę. To jeszcze nie wszystko, będzie jeszcze jeden składnik, ale troszeczkę później. Teraz zajmiemy się rybą, ale najpierw zaścielę stół papierem, żeby sobie deskę nie wybrudzić. I teraz ryba. Już w połowie jest u mnie przygotowana. Odcięta jest głowa, odcięty jest ogon. I tak nikt u nas tego nie je, chociaż ładnie to na talerzu się prezentuje. Ale po co marnować jedzenie, jeżeli z tego wszystkiego, z tych resztek można ugotować pyszną zupę. Może jeszcze tu troszeczkę poobcinam.
To, co jest niepotrzebne i też zostawię na później i będzie do zupy. Natomiast jeszcze jedna taka wskazówka. Niektóre osoby uważają, że karp śmierdzi, dlatego go nie jedzą. Jeżeli go dobrze umyć i co jest bardzo istotne, trzeba tak zeskrobać, żeby nie tylko łuskę zeskrobać, a ten cały śluz, który tu jest na skórze. Kiedy zeskrobujemy ten śluz, myjemy dokładnie ryby, nie będzie żadnego takiego nieprzyjemnego zapachu. Teraz rybę ponacinam. Zrobię tak na krzyż, taką kratkę w tym najgrubszym miejscu ryby. Chodzi mi o to, żeby bardzo dokładnie przeszła całymi wszystkimi przyprawami, całą naszą marynatą. Nie przycinam oczywiście w całości, ale też będzie bardzo ładnie po zapiekaniu wyglądało. I teraz to samo robimy na innej stronie. Także tak samo nacinam. Wychodzi taka ładna kratka. Można zrobić drobniejszą lub taką większą. Niektórzy mówią, że w ten sposób usuwamy drobne ości. No, sprawdzałam nie jeden raz. Drobne ości nie znikną, ale to też jest urok tej ryby. I to, co najważniejsze w jedzeniu, trzeba nim się delektować, nie śpieszyć się, dobrze sprawdzać swoje jedzenie, jakby myśleć nad tym, co jemy. Akurat przy karpiu to na pewno się uda. I teraz jak nasz karp jest już ponacinany, no to trzeba zastosować nasze przyprawy, naszą marynatę. Marynatę zużyję prawie całą, także zostawię odrobinkę. Najpierw z tej strony i tak, żeby wszędzie powchodziła ta marynata tu w te szczelinki, które zrobiliśmy. Do środka też tu wymasujemy i na drugą stronę. Ja dzisiaj do pieczenia ryby wykorzystam urządzenie Instant Vortex Plus, które ogólnie nazywa się frytkownicą beztłuszczową, chociaż tak naprawdę bardzo dobre, wielofunkcyjne urządzenie, gdzie jest taka funkcja jak pieczenie gorącym powietrzem. I ja to właśnie wykorzystam. Tu będę musiała nastawić najpierw temperaturę. Chcę 180 stopni. I to już stawiam 180 stopni. Jeżeli chodzi o czas, to na początku zrobię 30 minut, później sprawdzę, jak ryba będzie wyglądała, bo u mnie jest niecały kilogram karpia, to nie jest jakaś duża tuszka. I ogólnie trzeba zaczekać, aż urządzenie się nagrzeje, da sygnał, że już jest gotowe. Ale wtedy będzie mi trudniej włożyć rybę. A przy tym, że ono grzeje się bardzo szybko, to ja już od razu włożę tam rybę i dopiero później wstawię już do opiekania.
Mam przygotowane warzywa, taką na przykład cebulę, którą też sobie powkładam jako poduszka, taka pierzynka dla naszej ryby, żeby ona na tym leżała. Teraz wkładam samą rybkę w ten sposób. Do środka też mam przygotowane, zobaczcie, tu są i cebulka pokrojona w kawałkach i marchew. I to po prostu do środka. Może zrobię to w inny sposób. Tu odsłonię, żeby już nie brudzić ręce. O, tak, w ten sposób. Tu wkładamy to do środka. I tu do tego sosu, który zostawiłam, dodaję taką jedną łyżkę, nawet troszeczkę może więcej, gorczycy francuskiej i jeszcze taka inna gorczyca zwykła. Ja bardzo lubię. Możecie dać tego mniej, jeżeli nie robiliście jeszcze nigdy z gorczycą, ale naprawdę to jest pyszne. Teraz to rozmieszamy i tym posmarujemy naszego karpia tu z góry. Też tak go posmaruję, żeby tam nam powchodziło. I ta skórka będzie piękna, zapieczona, chrupiąca. I teraz wstawiamy do środka. Mniej więcej po połowie czasu maszyna nam zasygnalizuje, że trzeba danie w środku przewrócić na inną stronę, kiedy pieczemy w takim właśnie programie jak opiekanie gorącym powietrzem. Oczywiście rybę nie będę przewracać i tak to powietrze ze wszystkich stron pięknie ją będzie opiekało. Ona będzie bardzo chrupiąca z góry i soczysta w środku. Zobaczymy już po ugotowaniu. I teraz zobaczcie, jak krótko, tylko 30 minut, i jak pięknie się upiekła ryba. Skórka z góry jest zapieczona, a nie tylko z góry, bo zapieczona jest ze wszystkich stron, bo to jest ta funkcja opiekania gorącym powietrzem. Tam widzicie pod spód też to powietrze się dostaje. Nawet zobaczcie, jak fajnie nam się upiekła cebula. Tak samo jak marchewka. Wszystko jest pięknie upieczone. No i teraz zobaczcie, przyłożyłam już karpia na talerz. Zobaczcie, jeszcze bardziej widać, jaki jest piękny. Teraz dopiero możemy jego skropić jeszcze sokiem z cytryny albo komuś na stole, na talerz położyć ćwiartkę cytrynki i niech sobie sam polewa tym sokiem, jeżeli tak lubi. Także życzę Państwu, żeby święta były radosne, rodzinne i zdrowe. Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i smacznego. Z Wami była Natalia Samarec. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach.